Tysiąc lat miała przetrwać Trzecia Rzesza, co czyniłoby jej mieszkańców pierwszymi milenialsami. Tysiąc szekli srebra wynosił czynsz za winnicę Salomona. M to rozmiar ubrania, ale może też oznaczać tysiąc w rzymskiej numeracji. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku minimalna krajowa w Polsce przekroczyła tysiąc złotych brutto. Gra karciana o nazwie Tysiąc jest naprawdę fajna. Gdyby każdy Polak dałby mi tysiąc złotych, miałabym tyle pieniędzy, że łoboziuniu. Gdyby każdy Amerykanin dałby mi tysiąc dolarów, miałabym tyle pieniędzy, że łohoho. Tekst o twojej starej jest tak stary, że obkrąża internet już tysięczny raz. Drzewa oliwne w Hiszpanii, zwane tysiącletnimi, tak naprawdę mają sześćset coś lat. Tysiąc to liczba subskrypcji tego cudnego kanału w momencie wypuszczenia tego filmu.
Tego szczęśliwego nowego.